V I P Mixer. Miks plotek i faktów z życia gwiazd.
Radek Skowron, witamy dzisiaj w programie kontynuację spraw toczących się w naszym kraju. Rozpoczynamy od Kurzopków. Otóż będąc na wakacjach w Grecji, Kasia Cichopek napisała "My już po", udostępniając romantyczną fotkę z Maćkiem Kurzajewskim. Wszyscy zastanawiali się, czy to już po ślubie. Teraz wyjaśniło się, że nie, nie chodziło o ślub, tylko że oni już po wakacjach. Kasia stwierdziła, że jeśli będą już po ślubie, to nie napiszą tego w ten sposób, bo to zasługuje na wiele więcej. Dementuje też plotki o swoim powrocie do telewizji Kinga Rusin. Otóż niektórzy mówili, że miałaby wrócić do programu Dzień Dobry T V N, więc napisała, że obudziła się w Amazonii i za sprawą internetu satelitarnego dotarło do niej, że niektórzy wieszczą jej powrót. Ale to nie tak i ona to dementuje. Będzie niespodzianka telewizyjna w niedzielę, no więc czekamy. Z kolei Karolina Gilon ostatnio płakała w swoich social mediach, że po ciąży nie została ponownie przyjęta do prowadzenia programu Ninja Warrior w Polsacie i stwierdziła, że to zapewne przez ciążę i małe dziecko. Teraz do sprawy przy okazji prezentacji ramówki Polsatu w Plejadzie wypowiedział się szef programowy Edward Miszczak, że to nie tak, że przez rok stacja płaciła jej gwiazdorską stawkę, teraz kontrakt się zakończył i po prostu nie został przedłużony. Podsumował też, że fajnie się płacze, jak się prowadzi Porsche. Karolina Gilon szybko zareagowała na te słowa, napisała, że nie można określić ciąży jako trudnej sytuacji prywatnej, bo to jest ciąża, to po prostu życie. I dodała też, że nigdy nie miała Porsche, tylko Mercedesa. A wy jesteście Team Edward czy Team Karolina?
V I P Mixer.